Takie Lego. O takie o. Ma dwieście czterdzieści dwa klocki, takie o, pociąg. Otwieramy go. Musimy nachylić trochę. Dobra. Dobra. Mamy instrukcję już. O, tu jest pierwsza strona. Tu klocki wysypujemy. Tu jest jakiś dziwny klocek oddzielnie jest zapakowany. A, bo on będzie świecił. Tutaj mamy kolejną. Okej. Chwila. Okej, już, już, już. Tak. Dobra, kolejny zestawik. Dobra. Jest otworzony. Teraz ostatnia folia. Już są wysypane ostatnie klocki. Widzicie instrukcję? Dobra, tak o, wam pokażę. O. Dobrze. Chwila. O. Szukamy sobie klocka. To będzie tu ten klocek. Osiem. My. Teraz szukamy tych klocków, przyczepiamy je. Tak o. Tak o, przyczepiamy je. Chwila, musimy znaleźć jeszcze klocki, jeszcze, jeszcze. Kolejne. Mówcie, jak coś mam źle, widzowie, mówcie. Dobra, znowu mamy ten klocek. Układamy go znowu. Tak oto wygląda. O, tak o, tak o. Szukam już od razu wszystkich, żeby wam nie marnować czasu już tak dużo. Tak. Dobra, mamy. Montujemy. I do tego takie malutkie koła. Jest dobrze.
Pięć. I ostatni nam brakuje. Ostatni klocek już znaleźliśmy. Bierzemy. Nie wiem, bo coś chyba nie pasuje. Oj, ciężko się wsadza te, te kółka. O, wsadziłem. Teraz drugi wsadzony już jest. Oj. Dobra. Kolejny włożony. Kolejny włożony. O, już się nam uda jakoś szybko. O. Dobra. Musimy to włożyć. Dobra, jest. O, o takiego kółeczka. O, patrzcie. Teraz szukamy. Chwila. Okej, dobra. Szukamy jednego takiego. O takiego, o. Mam już go. Dobra. Kolejny szukamy. Mamy już. Takiego. Taką rączkę jakby. Takiego jeszcze. Taki ten. I jeszcze szukamy. Chwila, bo nie mogę coś znaleźć. Nie mogę coś znaleźć. A nie, jeszcze nie znalazłem jednak. Pomyliłem się. Oj, coś chyba nie znajdę na razie. Myślałem, że już znalazłem, ale jednak nie. Chwila. O, mam, mam, znalazłem. A nie, jednak nie. Macie, pokażę wam, które to mogą być. A szukamy takiego podwójnego. Który to? Widzicie go, widzowie? Ja go na razie nigdzie nie widzę. Szukamy, szukamy, wpiszemy w komentarzach, gdzie.
Dobra, musimy was znowu tak postawić. Dobra, już znowu. Gdzie on może być? Może gdzieś wpadł indziej? Szukamy. Dobra. Może tak? Mamy, mamy. Widzicie go gdzieś? Chwila, widzicie go gdzieś, widzowie? Ja go na razie nie widzę. Ale może zaraz go znajdę. Jak coś, to wam zatrzymam live'a i później go dokończę. Bo mam mało baterii w telefonie. Widzicie go? Zaczekajcie, ja, was, ja wam... Dobra. Jeszcze jednego klocka chyba. A nie. No właśnie, jeszcze jednego klocka nie rozpakowałem. Tego, który się świeci chyba. Ja szukam, już wam przewinę to szukanie. Chwila. Muszę muszę jeszcze dodatkową lampkę włączyć. Zaczekajcie. Szukam lampki jakiejś jeszcze dodatkowej. Lampki, lampki szukam. Chwilę musicie zaczekać, bo lampki nie widzę jakiejś dodatkowej. Albo dobra, wam odczepię na chwilę. Nie będziecie mieć też takiej dobrej widoczności. No i dobra. Będę wam... Dobra, szybko wam znajdę ten klocek, który brakuje. Nie wiem, może gdzieś wpadł on, bo ja go raczej nie widzę na razie. Dobra, jednak wam przyczepię, żeby nie było wam aż tak ciemno. Jest dobrze, tak? Chwila. Chwila, chwila. Dobra. Dodałem wam ankietę. Ym.
Chwila. Chwila. Zaraz się muzyka włączy. Ka... Chwila, muszę się zastanowić. Chwila. Trzy.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Trzy.
I don't wanna waste what's left.
Gotowe. No to
And on
rozpoczynam wam ankietę.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go,
Pomniejszymy ją i wstawimy ją tam gdzieś w róg.
through the wastelands, through the highways. And
No. Rozszerzymy wam. No i no to chwila, szukam wam tego klocka, szukam. Ale coś nie widzę go na razie. jedenaście procent, chwila, muszę go podłączyć do ładowania.
life along the way, melodies we haven't played. No, I don't
O, już go podłączyłem, już będzie dobrze.
echoing around these walls, fighting
Szukam, szukam, ale coś go nie widzę. No to na razie tak o zmontujemy. Dobra, widzimy, że trzeba to, ten klocek, o, włożyć tu.
through the highways,
A nie, to na odwrót, sorry. O to tak o trzeba było robić, o tak o. Bierzesz, przyczepiasz go tu. I to dajesz tutaj. Hop. I jeszcze właśnie nam brakuje tego jednego obstranego klocka. Mam, znalazłem go. Nie wiem jak, ale go znalazłem. Teraz szukam.
Cztery takie. Takie złote.
Fueled by them to see the horizon.
Cztery złote. Tu je kładziemy.
And we'll grow in number, fueled by them to see the
Chwila, lampkę wam szukam. Muszę na, wam na chwilę wyciszyć mikrofon. No, jednak nie znalazłem wam ty, tej lampki, ale postaram się wam pokazać. Okej. Te cztery klocki. A nie, jeszcze nam brakuje czterech zielonych i dwóch takich dużych żółtych, złotych bardziej. I teraz pierwsze dajemy, widzicie? Tako. Chwila, tako.
Nie znalazłem.
Sorry widzowie, zapomniałem wam włączyć mikrofonu. Nie słyszeliście, co ja mówiłem, ale mówiłem, że nie dałem rady sobie radzić. I to była, i to będzie ta niespodzianka booster kart Pokémon, ale zaczekajcie.
Oj, sorry widzowie, znowu. Dobra, otworzyliśmy go już. Tak. Odkładamy go tam na bok. Chyba nic nie będzie, bo już widzę. Tak o. Hop. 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 Już chyba nic nie będzie. O, jakaś owca stara. To była ta właśnie niespodzianka. Bardzo słaba. Ale sobie niech w tle leży tam. O. Stop. O tu, niech sobie w tle leży. Te karty. No, niech sobie leżą te karty w tle. I ten taki boosterek otworzony. No i już wam ankietę usuwam. Dobra. I już. Zaczekajcie, widzowie. Chwila, widzowie, muszę się zastanowić. Yy, dobra. Dobra, to układamy dalej. Chwila. O, jest dobrze? Tak. Okej, tak. To teraz szukamy jednej czerwonej platformy. I zielonego. Mam. Mam. I to teraz trzeba przyczepić to tutaj. To. I to jak widzę, to trzeba to nałożyć, tak o. No i teraz trzeba znaleźć osiem takich płaskich klocuszków. One są... Dobra. Widzę je, bo ich jest dużo. Trzy. Już mam trzy. Już mam trzy. A trzeba osiem. No, już mam cztery. Pięć. Trzech. Brakuje mi. To mo- Trzy. Kiedy one się znajdą? No i to... No i chyba będziemy skończyć live'a, bo jest słabo coś widać ten live, więc pa, widzowie.